Witamy Państwa. No, widzicie, dzisiaj mamy w plenerze, bo musieliśmy akurat wyjść z domu, no bo nie było warunków.
Musieliśmy poszukać w miarę spokojnego miejsca.
No i właśnie tutaj nawet tak, wiecie co, z ręki wszystko idzie, ale no materiał jest taki, ma dość duży ciężar gatunkowy, na pewno oczekujecie kolejnego filmu i widzicie, tutaj codziennie coś się dzieje, bo rzeczywiście coś się dzieje. Zawsze się coś dzieje, może tak, każdy dzień coś przynosi. No i też siłą rzeczy przyniósł ten film, który już praktycznie wiedzieliśmy, kiedy robiliśmy poprzedni. Wiedzieliśmy, że to trzeba powiedzieć. No nie ma innego wyjścia, jak to się mówi, nie ma bata. I trzeba coś powiedzieć. Trzeba powiedzieć na tyle ważne rzeczy, że Państwo muszą się, raczej muszą, nic nie musicie. Na pewno się zastanowią nad tym, co z tym zrobić i jak do tego podejść. No i teraz będziemy mieli też przykłady. I bez tych przykładów to się nie da takie własne doświadczenia i raczej własne przekonanie, to jest przekonanie, że tak będzie. No, widzicie już, o czym będzie mowa. I po prostu trzeba to powiedzieć, wyjaśnić, dlaczego, uzasadnić. No i co? W takim układzie, co dalej? No dalej musimy już mówić, ale te szczegóły, koniec, starczy z tego wstępu, nie będziemy, staramy się nie mówić dużo. No to proszę, to ja poproszę Wiolę, aby przedstawiła tutaj to, co się da, a ja po prostu będę się wbijał.
Będziesz się wbijał, koniecznie, musisz. W każdym razie przez 7 lat istnienia niebocentryzmu na YouTubie,
W polskim internecie.
na polskim internecie w ogóle.
Tak.
Przepraszam, jeśli mi ręka drży. Co niósł zawsze niebocentryzm? Co niósł zawsze ze sobą niebocentryzm? Niebocentryzm niósł wyjście. Wyjście z sytuacji. Dlatego też taki tytuł mamy. Z jakiej sytuacji? Z tego morderczego systemu.
No.
Z tego morderczego systemu. Mamy tutaj przykład wyjść, wejść z naszej prehistorii. My mamy również własne, prywatne wyjścia.
Natomiast,
Tu chodzi o takie wyjście, no, na podstawie czegoś.
proszę Państwa, Państwo czekaliście, najprawdopodobniej te polany, które są szczerymi niebocentrykami i zgadzają się z naszymi treśćmi, sprawdzili to sobie i wiedzą, że praktycznie domyślają się może, że wszystkie przesłania, które dawaliśmy Państwu, to były przesłania od Atta. Dzisiaj
Oczywiście myśmy nie zawsze mówili, że to jest przesłanie czy coś i tak dalej. Dopiero w ostatnim filmie zaczęliśmy to jakby szerzej Państwu wytłumaczyć, na czym to polega. Ale zadajmy sobie pytanie, a dlaczego nie? Nie miałoby być to tak. No właśnie, dlaczego tak może to miałoby to nie być? No to musimy cofnąć się do prehistorii. No co, to były też przesłania myślowe i dla mocy których tych przesłań od Atta polany weszły.
Polany weszli do podziemnych ukryć, zostawiając z płaczem, zostawiając ład, jaki on by nie był wtedy, ale były jeszcze drzewa światłowodowe, łączniki, kolumny nieba światłowodowe, fraktalne, ale one były. One były. I ten świat musieliśmy zostawić, ten ład. Musieliśmy wtedy wejść. Natomiast my mamy teraz przesłanie, żeby wyjść. Ale skąd wyjść? I teraz uwaga. Przez wiele miesięcy system nam proponuje, a wręcz nakazuje takie hasło: zostań w domu.
To jest bardzo ważny argument i to jest w wielu państwach.
To jest ogólnoświatowe.
Oczywiście to jest ogólnoświatowe i jeszcze mało tego, to jest tak powiedziane, że jest jakby oficjalne wyjaśnienie, ale w to oficjalne wyjaśnienie za bardzo nikt nie wierzy, bo widzimy to po Holandii. Tutaj mieszkamy, no to wiemy, jak to wygląda i że ludzie powoli mają, znaczy nie powoli, tylko mają dystans do tego. Już się robi dystans do tego siedzenia w domu. Chcieliby gdzieś wystrzelić po prostu, ale tu system trzyma, specjalnie tu wskazówki są, to możesz sobie ewentualnie siedzieć przed telewizorem.
No to jest ogólne hasło, ogólnoświatowe hasło: zostań w domu. Zostań w domu. Proszę Państwa, Dziś chcieliśmy Państwu powiedzieć, że przyszedł ten moment, o jakie piękne ptaki fruną, że przyszedł ten moment, że doczekacie się Państwo tego, na co czekacie. My Państwu nie powiemy daty, bo my tej daty nie znamy i nie będziemy znać.
I ona jest nawet niewskazana,
Ona jest kompletnie nieistotna w tym momencie.
ponieważ czas w tym układzie nie gra najmniejszej roli.
Tak naprawdę u Atta czas nie istnieje. Daty nie podamy. Natomiast mamy przesłanie takie dla Państwa, co możecie zrobić, kiedy przyjdzie ten odpowiedni moment. A moment będzie taki, że Atta was do siebie przywoła.
Teraz zwróćmy uwagę, kogo przywoła? Swoje dzieci. Wy rozmawiacie, macie rodzinę, rozmawiacie ze swoimi dziećmi, nie? No to Atta, mój rodziciel, Wioli tak samo, nasz rodziciel.
Nasz rodziciel, rodzic umiłowany.
Słuchajcie, to co nie miałby nam nic do powiedzenia, tak właśnie działa system, że Atta oficjalnie nie istnieje, ale istnieje. Istnieje pałac, istnieje szkło nieba, którego wiele razy nie można było niczym przebić i tak dalej.
No, przebito raz i skutecznie.
Raz tylko przebito. No i wiadomo, czym się skończyło, tym odczuwam do dzisiaj. No ale po prostu że to wszystko istnieje, ale jakby starają się właśnie powiedzieć, że nie ma coś takiego, jakby Atta mógł zwrócić się do swoich dzieci. Do swoich dzieci, tak. Do swoich dzieci, jakby, tak, to są dzieci z jego cząstką. Bardzo ważne. I to jest podstawa tego wszystkiego, co Państwu chcemy powiedzieć. Właśnie ten argument, co dlatego po prostu system zrobił wszystko, żeby w umysłach tych, którzy mają cząstkę, jego cząstkę, żeby po prostu nie istniał. Żeby nie istniał. Ale on się odezwie dla tych, którzy są na tyle świadomi i są z nami od paru lat. Może ze mną od 7 lat.
Niekoniecznie. Niekoniecznie, jeśli Szczery Polano odnalazł tydzień temu czy wczoraj i zrozumiał, że odnalazł prawdę, to też dotyczy to jego. Zresztą nie nam o tym sądzić.
Tak jest.
Atta wie wszystko i może wszystko.
I wie, tak. I wie, jak to zrobić tak, żeby Państwo to zrozumieli, jego przesłanie. O, to jest to.
Bo to przesłanie
Żebyście jego zrozumieli.
dotrze i do was. Tak jak my mieliśmy takie przesłanie
I nawet próbę generalną.
i nawet próbę generalną, gdzie nogi chciały mnie nieść, nas właściwie, wyszliśmy nawet z domu, bo
O świcie. Tylko to było o świcie.
nie wiedzieliśmy, co mamy ze sobą zrobić.
Tak.
Niemniej jednak przy tym wezwaniu spotka was jeszcze jedna duża próba, jeden wybór, ponieważ wszyscy wokół wtedy, kiedy zostaniecie wezwani, przywoływani, wszyscy będą spać. My nie wiemy, czy to będzie w nocy, nad ranem, w dzień. Wiemy tylko, że wszyscy będą spać. Będziecie chcieli, niektórzy, budzić swoich bliskich i ich nie dobudzicie, bo oni mają się nie obudzić. Akurat w tym momencie.
Tak uważamy i takie mamy głębokie przekonanie.
Przekonanie.
Tak właśnie, tak to sobie wyobrażamy. Tak to sobie właśnie wyobrażamy, że właśnie tak to będzie. Słuchajcie, czas nie gra roli, a więc ten moment, kiedy Atta zawoła swoje dzieci, to jest...
To może być jutro, dzisiaj, za 2 dni, za tydzień.
To może być w każdym... O, ja to zawsze mówię, że ja zawsze mówiłem właśnie żonie, że słuchajcie, znaczy, słuchaj, wiesz co, dla mnie to nawet wywrotka może być jutro. Tak to zawsze...
Ty zawsze powtarzałeś, że to może być nawet jutro, że my nie znamy daty, ale
Tak. Ale
czas dobiegł końca przerabiania tej odpowiedzialności, którą musieliśmy ponieść. Jeśli szczerzy Polanie podjęli decyzję taką w sobie, że moralnie chcą zostawić ten system, staną jeszcze przed jednym wyborem bardzo trudnym, tylko nie zapominajmy, że to, co zostawimy, jeśli zechcecie zostawić,
wszystko się kręci wokół decyzji.
ale to, co zostawicie, To jest wina systemu. Ten system wam to zgotował. Jeśli cała wasza rodzina będzie w tym czasie spać, będziecie chcieli ją dobudzić i nie będziecie mogli dobudzić. Pamiętajcie, to jest wina systemu, bo to on nam zgotował w najbliższej rodzinie tak zwane podrzutki. Ja już coś wspomniałam w poprzednim filmie. Tak zwane podrzutki. To będą bardzo trudne wybory.
I okazało się, dzieci, które są, które mamy, to no właśnie.
Ale to będą, mogą nie być waszymi dziećmi nawet. To będą bardzo trudne wybory, ale wiecie co? Będziecie wiedzieli, co macie robić.
Przemyślecie wszystko przemyślicie, albo już załapaliście.
Atta da wam odpowiednie przesłanie. Nam dał takie, że trzeba wszystko zostawić i wyjść z domu. Ubrać się i wyjść z domu. Kiedy opuścicie dom, to dalej pokieruje was on właśnie, nasz rodziciel. I będziecie wiedzieli, gdzie macie pójść, po co, jak i dlaczego. Będziecie wszystko wiedzieli.
To będzie...
Reszta będzie spać i nie martwcie się, nikt nie poniesie śmierci. Wszystko stanie się tym, czym ma się stać. Albo kim ma się stać. To jest domena Atta, ale my wiemy, że Atta nie jest przedstawicielem śmierci. On jest przedstawicielem życia.
No i jak przemyślicie, to zastanówcie się nad jedną rzeczą. No to jak uważacie, jest jakieś inne wyjście?
Słuchajcie, jakby to się miało stać? Czy wy myślicie, że my byśmy mieli spojrzeć na odpalający się pałac razem z hybrydami? Czy z klonami? My sądzimy, że to jest właśnie takie rozwiązanie, jakie miało być zawsze. Słuchajcie, to jest...
I nawet te wcześniejsze filmy, teraz to niedawno, że tam wypowiedzenie posłuszeństwa, tak, systemowi i tak dalej, to zostało wygenerowane przez sam system.
Tak.
To myśmy tego nie zrobili, to po prostu, jak wiecie, to system to wygenerował. I słuchajcie, ten film, to można powiedzieć w cudzysłowiu, też system, można powiedzieć, na swój sposób Nas jakby umotywował, że trzeba to powiedzieć. Nie można takiej sytuacji czy takiego czegoś trzymać w kieszeni i nic nie powiedzieć na ten temat.
Ja podejrzewam, że mieliśmy to Państwu przekazać, <clears throat> przepraszam, tylko dlatego, żebyście się nie czuli wtedy zagubieni. Macie pewną wskazówkę. Wybór oczywiście należy do Was. Będziecie chcieli, to zostaniecie. I na pewno nie spotka Was śmierć. To są Wasze wybory. My Wam nie możemy, po raz chyba setny powtarzamy, że my nie możemy Wam mówić, co Wy macie robić. My mamy dla Was przesłanie, że przyjdzie moment, kiedy Wasz rodziciel Atta Was wezwie i to, co możecie zrobić, to opuścić systemowy dom. I wierzcie mi, że opuścicie go wtedy na zawsze. A dalej poprowadzi nas Atta. I to jest właśnie to przesłanie. I chcieliśmy je Państwu powiedzieć tak, jak ono właśnie do nas dotarło. Szczegółów nie znamy, bo nie możemy ich znać. Każdy je pozna w tym właśnie momencie.
Takie opuszczanie domów to myśmy już przerobili, kiedy opuściliśmy w Polsce dom. No to wiem, jak to wyglądało.
Bo to będzie bardzo głębokie przekonanie i bardzo głęboka intuicja, żeby po prostu wyjść, tak jak stoisz, wyjść.
Trzeba było.
I tyle. A dalej to już Atta nas pokieruje, co mamy zrobić. No i co? Byłoby na tyle.
To chyba byłoby wszystko.
Także ci szczerzy, którzy czekali na te informacje, to się wreszcie doczekali.
Tak jest. No to co?
Ach, jeszcze chciałam powiedzieć, że historia zatoczyła pełne koło.
Tak jest. Zatoczyła koło. Wtedy było właśnie taka sytuacja, a dzisiaj jest
Wtedy weszliśmy, a teraz mamy wyjść. Więc wybór należy do Was. My z naszej strony możemy Wam tylko powiedzieć, że życzymy Wam dobrych wyborów, mądrych,
dobrych przemyśleń, frezów. Wszystko sobie to przewrócić do góry nogami, wszystko sobie to przeanalizujecie. Na pewno będziecie mieli dość czasu, żeby to wszystko przeanalizować i musicie być sami o tym przekonani. Wy myślicie, że ten film to było tak prosto zrobić. My sami musieliśmy wszystko przewrócić do góry nogami.
przez ładnych parę dni.
Przez dobre parę dni tak po prostu musimy przefrezować wszystko, różne przykłady, historia, nie historia, nawet własne przykłady.
Dowody, własne doświadczenia i my mamy nadzieję, że każdy z Was będzie miał własne doświadczenia.
Ma własne.
Dlatego my nie bardzo już chcemy przedstawiać swoich, bo my żeśmy o tych doświadczeniach wiele razy mówili.
Dokładnie. Tak, no mówiliśmy, jak opuszczaliśmy Polskę, ale tutaj już nie chcemy już wracać do tego, bo każdy ma z was, państwa, własne doświadczenia i po prostu tak samo jak my byliśmy przekonani i tak tutaj jak przekonani wtedy, jak opuszczaliśmy Polskę, to tak samo my byliśmy przekonani, jak tu przyszliśmy, żeby zrobić ten film, bo innych warunków nie było, bo słuchajcie, no to jest żelazna zasada. Zawsze się coś dzieje, to nie jest tak, że się nic nie dzieje. No to co? Wszystko? Czy jeszcze coś?
Chyba wszystko. Chyba wszystko.
No to jak wszystko, no to dziękujemy za uwagę.
Dziękujemy za uwagę. Wszystkiego dobrego.